Cześć, witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy teraz takie zadanie. Uzasadnij, że liczby a to się równa logarytm o podstawie 7 z 2 razy logarytm dziesiętny z 7 dodać logarytm dziesiętny z 50. B to się równa, no tutaj widać, nie będę już tego czytał, C to się równa, też widać. Uzasadnij, że te liczby są równe. Otóż, żeby to zadanie rozwiązać, będę kilka razy korzystał z takiego prawa, które się nazywa prawo zamiany podstawy logarytmu albo wzór na zamianę podstawy logarytmu. Logarytm o podstawie a z liczby b można wyrazić jako logarytm o dowolnej podstawie c z liczby b. Oczywiście ta podstawa musi być większa od 0 i różna od 1, podzielone przez logarytm o tej samej podstawie c z liczby a. No, napisałem takim innym kolorem tą podstawę c, dlatego że ona występuje tylko po prawej stronie, nie występuje po lewej stronie tego wzoru, żeby właśnie zaznaczyć, że ona może być wybrana zupełnie dowolnie. Więc tutaj możesz sobie tą podstawę zmieniać jak tylko chcesz i ten pierwszy logarytm, który jest po lewej stronie, jesteś w stanie wyrazić przy pomocy logarytmów o jakiejś innej, wybranej przez Ciebie podstawie. No więc zajmijmy się na początek liczbą a i zrobimy tak. Zamienimy sobie ten pierwszy logarytm na logarytm dziesiętny, czyli o podstawie 10. Podstawy w takim wypadku nie muszę pisać. To będzie po prostu logarytm z 2 nad logarytm z 7 razy logarytm z 7 dodać logarytm z 50. No i to od razu widać, że następuje skrócenie i zostaje mi tylko logarytm z 2 dodać logarytm z 50. To dzięki temu, że mam prawo działań na logarytmach, jak dodaję logarytmy, mogę pomnożyć liczby logarytmowane. 2 razy 50, mogę napisać, że to jest logarytm ze 100. No a ten jest bardzo prosty do wyliczenia, to jest 2, dlatego że 10 do potęgi drugiej to jest 100. Widzisz więc, że liczba a jest równa 2, no i jak masz udowodnić, że te liczby są równe, no to trzeba jeszcze wykazać, że b i c to też mają wartość 2. W takim razie weźmy się za liczbę b. To będzie trochę skomplikowane, ale damy radę. Tutaj mamy logarytmy o podstawie 2, o podstawie 3 na górze i na dole. No i zmienimy sobie podstawę tych wszystkich logarytmów na podstawę 6. Mógłbym zmienić na 36, no ale łatwiej mi jest, szczerze mówiąc, pisać szóstkę w podstawie, więc akurat wybieram sobie logarytm o podstawie 6. Tu będzie z 36 przez logarytm o podstawie 6 z 2, tak? Tutaj mnożymy to i teraz ten drugi logarytm to będzie logarytm o podstawie 6 z 36 podzielony przez logarytm o podstawie 6 z 3. Pięknie. Na dole co mamy? No właściwie te same logarytmy, tylko że one są dodane, więc mam log 6 36 nad log 6 2, dodać log 6 36 nad log 6 3. No to wszystko już jest zamienione jak należy.
Tylko powstał taki bardzo piętrowy ułamek, 4 piętra są. Jak ja sobie radzę z takimi ułamkami? Najchętniej to ja je rozszerzam. Rozszerzę tutaj przez logarytm o podstawie 6 z 2 i jeszcze rozszerzę przez logarytm o podstawie 6 z 3. No i to samo muszę zrobić na dole, ponieważ tu jest dodawanie, to biorę to w nawias i też mnożę przez takie samo wyrażenie jak u góry. Dzięki temu wartość tego wyrażenia mi się oczywiście nie zmienia. No i wtedy mam, że to jest równe. Co się tutaj dzieje u góry? Tu jest wszędzie mnożenie, czyli skracam tylko raz. To z tym, to z tym. Zostaje mi to, co tutaj w licznikach było. No ale zauważ, że logarytm o podstawie 6 z 36, on jest po prostu równy 2, no bo 6 do drugiej jest 36, czyli po prostu ja mam tutaj 2 razy 2. Tyle mi zostaje w liczniku. Co mam natomiast na dole? No, muszę tutaj pomnożyć pierwszy składnik przez to i drugi składnik przez to. Jak mnożę ten pierwszy, no to tutaj mi się zredukuje, skróci raczej. I tu jest ten logarytm 6,36, który on jest równy właśnie 2. On będzie pomnożony przez logarytm o podstawie 6 z 3. Do tego się doda. I teraz może tutaj drugi raz sobie coś skróćmy. Mianowicie jak ten drugi ułamek mnożę, no to mi się skróci to raczej. Czyli zostanie mi znowu ten logarytm tutaj, który jest równy 2, pomnożony przez logarytm o podstawie 6 z 2. No to już się znacznie, znacznie uprościło. Zauważ jedną rzecz, że na dole mógłbym wyłączyć dwójkę przed nawias, no i sobie skrócić z którąś dwójką u góry. Ja to od razu tutaj wszystko skreślę, no i zostaje mi coś takiego. A to już jest bardzo proste, bo zauważ, że tak, u góry mam 2, tutaj mam dodawanie logarytmów o podstawie 6, mogę pomnożyć 3 razy 2, czyli mam logarytm o podstawie 6 z 6, który oczywiście równa się 1. Czyli mogę w ten sposób udowodnić, że b równa się 2. No i tyle. Tyle jeżeli chodzi o b. No i została mi tylko liczba c. Jeżeli chodzi o c, to sobie piszemy tak. Najpierw zajmiemy się tym logarytmem o podstawie 10 z 4 i tak samo logarytmem dziesiętnym z 25. Ja bym je sobie chciał zamienić, no bo 4 to jest 2 do drugiej. Czyli mógłbym tą dwójeczkę przenieść przed logarytm ze znanego prawa działań na logarytmach. No, tylko jest jeszcze problem z tym sześcianem. Co z tym sześcianem zrobić? Co trzeba tutaj zrobić? Ten sześcian oczywiście dotyczy całego tego logarytmu 4. Ja mógłbym logarytm z 4 napisać w nawiasie, no i trójeczkę za nawiasem. Więc jeżeli bym tak zrobił i później dokonał tej zamiany, o której powiedziałem już, to będę miał dwa logarytmy z 2 podniesione do potęgi trzeciej. Tak to musisz zapisać. Więc ta dwójka, ona przyszła tutaj z tego wykładnika, gdzie tu było 2 do drugiej, czyli 4 właśnie.
Natomiast wszystko razem biorę w nawias i podnoszę do trzeciej. I bardzo podobnie zrobię z drugim. Tutaj napiszę dwa logarytmy dziesiętne z 5. Wszystko razem musi być podniesione do potęgi trzeciej. No ta dwójka tutaj była jako wykładnik 5 do drugiej. To był ten logarytm z 25. Co tutaj mamy na dole? Na dole to ja niczego nie zmienię. Napiszę czwórkę i przepiszę to, co było, dlatego że tak, no mam tutaj logarytmy dziesiętne. Z kolei no, jest logarytm z 2, jest logarytm z 5. No to są liczby pierwsze, więc tutaj nie bardzo to mogę jakoś rozłożyć. A zaraz zobaczysz, że to całe wyrażenie po prostu się nam pięknie uprości. No to teraz co mamy dalej? Tutaj musimy podnieść 2 do potęgi trzeciej i to będzie 8. Tak samo tutaj będzie 8. I tą ósemkę mógłbym sobie tak wyłączyć przed nawias, no i oczywiście skrócić z tą czwórką, więc już zamiast ósemki będzie dwójka. Natomiast już na dole tej czwórki nie będzie. I co mi wtedy zostanie u góry? Logarytm z 2 podniesiony do trzeciej, dodać logarytm z 5 podniesiony do trzeciej. To ja sobie skorzystam z wzoru skróconego mnożenia a do trzeciej plus b do trzeciej. Rozłożę to sobie na logarytm z 2, dodać logarytm z 5 i tutaj wtedy mam a kwadrat, czyli logarytm z 2 do kwadratu, odjąć a razy b, czyli logarytm z 2 razy logarytm z 5 i dodać logarytm z 5, tylko że podniesiony do kwadratu. Zauważ, że to jest to samo wyrażenie, które jest na dole teraz. Było tam od początku. Logarytm kwadrat 2, odjąć tutaj właśnie iloczyn tych logarytmów i dodać kwadrat logarytmu 5. Dlatego mówiłem, że właśnie to się pięknie nam tutaj uprości teraz, czyli po całości tutaj skreślamy sobie to wyrażenie. To po prostu znika, jest tutaj takie mega uproszczenie. No i tutaj masz log 2 dodać logarytm 5, możesz pomnożyć sobie 2 razy 5, czyli to jest logarytm dziesiętny z 10, który oczywiście równa się 1, dlatego c też ma wartość 2. W tym momencie dowód jest zakończony, a ja Cię serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów.